Miłosierny Ojcze, dziękujemy Ci za Twoje nieustanne prowadzenie i opiekę nad podróżującymi. Zanosimy przed Tobą nasze modlitwy o bezpieczeństwo dla wszystkich, którzy wyruszają w podróż, niezależnie od celu i środka transportu. Boże, Ty jesteś Bogiem, który strzeże naszej drogi i chroni nas przed niebezpieczeństwami. Prosimy Cię, abyś otaczał podróżujących swoją opieką i ochroną. Wysyłaj swoje anioły, aby ich prowadziły i strzegły przed wszelkim złem. Otwórz przed nimi drogę bezpieczną i wolną od przeszkód. Boże, wiesz, że podróżowanie może być czasem stresującym i pełnym niepewności. Prosimy Cię, abyś dawał podróżującym mądrość i cierpliwość, aby radzili sobie z ewentualnymi trudnościami. Pomóż im podejmować mądre decyzje i być odpowiedzialnymi uczestnikami ruchu drogowego. Niech Twoje światło prowadzi ich przez nieznane tereny i pomaga zachować ostrożność. Boże, błogosław wszelkim środkom transportu i tym, którzy nimi podróżują. Ochroniaj ich przed awariami i wypadkami. Daj im pewność, że są w dobrych rękach i że Twoja opieka ich otacza. Wszystkim kierowcom, pilotom, kapitanom i wszystkim pracownikom branży transportowej udzielaj swojej mądrości i umiejętności, aby wypełniali swoje obowiązki zgodnie z najwyższymi standardami bezpieczeństwa. Boże, prosimy Cię również o pociechę dla tych, którzy doświadczają trudności podczas podróży. Bądź blisko tych, którzy są zagubieni, osamotnieni lub niepewni. Daj im poczucie Twojej obecności i wsparcia. Wskaż im drogę powrotną do domu i daj im siłę i odwagę, aby pokonać wszelkie przeciwności. Wszystkie te modlitwy kładziemy przed Tobą w imię Jezusa Chrystusa, naszego opiekuna podróżujących. Jezus, Ty sam podróżowałeś z misją głoszenia Ewangelii i poznawania potrzeb innych ludzi. Prosimy Cię, abyś towarzyszył wszystkim podróżującym, aby ich podróże były pełne Twojej miłości, pokoju i bezpieczeństwa.